O co tutaj chodzi znowu te dual formy? Tak, ja uważam, że nie ma nic lepszego niż zrobienie sobie samej stylizacji na dual formach. Samej mam na myśli wspaniałe rozwiązanie dla stylistek paznokci, które muszą sobie same zrobić prawą rękę. No albo lewą, jeżeli są leworęczne. Ja do wykonania tej stylizacji użyłam dziesięć dual form w kształcie migdała współczesnego i jest to mój ulubiony kształt. Lubię go nosić, jest super wygodny i pięknie się prezentuje. Ta stylizacja wyszła mi taka nieco sylwestrowa, bo użyłam płatki bling, złotą folię, taką w kawałeczkach, którą musiałam sobie porwać i srebrne serduszko. W mojej szufladzie ostatnio znalazłam bardzo dużo takich starych ozdób, które kiedyś się używało i miałam wrażenie, że już do niczego mi się nie przydadzą, a tutaj takie miłe zaskoczenie. Mogę kombinować i jeszcze do czegoś je wykorzystam.